Co chwilę narzekam na Ancelottiego, a w ten weekend dał mi naprawdę dobrze zarobić. Część z Was pewnie pomyśli, że siadł mi jakiś kupon, to też, ale ja nie o tym, to może jebaniutki ma już jakąś współpracę. To też nie to, ale na ostatnią kolejkę La Liga, kiedy graliśmy z Celtą Vigo, wystawiłem taki skład. Zająłem nim pierwsze miejsce na świecie, gdzie w nagrodę dostałem tysiąc trzysta dolarów, czyli na polskie jakieś cztery tysiące dziewięćset złotych. No i jaki był tutaj udział Carlo? Po pierwsze, to, że w ogóle wystawił Gellera, którego ja miałem na kapitanie. Nie było to takie pewne, ale zaufał Turkowi. Ważniejsze jednak jest to, że chyba w sześćdziesiątej dziewiątej minucie zdjął Raula Asensio, o co na poprzednim odcinku miałem do niego pretensje. Po pierwsze, dzięki temu Hiszpan dostał punkty za czyste konto, a po drugie zaowocowało straconymi golami przez Real. Więc wszyscy, którzy postawili w bramce na Courtois, stracili punkty. Dlaczego u mnie był Remiro? Po pierwsze, właśnie czułem, że Real tego gola straci. Po drugie, Bilbao ma już prawie pewną Ligę Mistrzów i dopiero co dostali trójkę od United, a finał Ligi Europy w tym roku jest na San Mamés, czyli na ich stadionie, więc napinka powinna być naprawdę spora, żeby ten wynik odwrócić. Czyli w dużym skrócie pomyślałem, że Bilbao może odpuścić derby. Sezon się kończy, ale na Sorare macie jeszcze M L S i Ligę Japońską, więc jeśli chcecie dołączyć i przegrać trochę kasy, to na moim profilu znajdziecie link afiliacyjny ze zniżkami na karty. Gdzieś jeszcze podrzucę link do naszej grupy na Discordzie.